Dzień dobry Państwu. Dziś chcemy skomentować zamierzenia Komisji Europejskiej, nowej, starej przewodniczącej Komisji Europejskiej, czyli pani von der Leyen. Ta Niemka prowadzi Unię Europejską w naszej ocenie w złym kierunku. Nie wiązaliśmy z nią żadnych nadziei, kiedy była wybierana po raz pierwszy i teraz, kiedy była wybierana po raz drugi. Konfederacja jest tutaj w pełni wierna swoim deklaracjom, a także może się pochwalić trafnością przewidywań. Ocenialiśmy jej zamierzenia jako skutkujące szkodą dla europejskiej gospodarki i dokładnie tak się stało. Europejska polityka klimatyczna prowadzi Unię Europejską w kierunku utraty konkurencyjności. Coraz mniej, mniej miejsc pracy, coraz mniejsze dochody pracowników, coraz mniejszy udział ludzi, którzy ciężko pracują w tych zyskach, jakie wypracowywał przez pokolenia europejski przemysł, europejska gospodarka, coraz większe przeregulowanie gospodarki europejskiej i przemysłu, i energetyki, i rolnictwa, ogromną liczbą nowych przepisów. Co proponuje na nową kadencję pani von der Leyen? Oczywiście to samo, jeszcze więcej, jeszcze bardziej. To jest naprawdę wprost przerażające, jeżeli popatrzy się, jak Europa jest niszczona przez tych, którzy usta mają pełne frazesów. Nieustannie mówią o Europie, mówią, że Europa ma być silna, ma być zjednoczona, a tak naprawdę kolejnymi regulacjami niszczą ją. E, najwie-, najnowszym świadectwem tego obłędu jest określenie jako celu flagowego dla unijnej gospodarki. To nastąpiło już w lutym tego roku i pani von der Leyen podtrzymuje to na swoją kolejną kadencję. Redukcję emisji już nie o pięćdziesiąt pięć procent, ale o dziewięćdziesiąt procent do roku dwa tysiące czterdziestego względem roku dziewięćdziesiątego. A więc jeszcze raz to podkreślmy. Unia Europejska ma emitować o dziewięćdziesiąt procent mniej dwutlenku węgla względem roku dziewięćdziesiątego w roku czterdziestym, czyli przez pięćdziesiąt lat kontynent, który jest jedną z najbardziej zaawansowanych przemysłowych gospodarek na świecie, z jedną z największą mobilnością ludzi, najbardziej rozwiniętym transportem, największym stopniem urbanizacji. Ten kontynent, który jest importerem większości dóbr wysoko przetworzonych, ma w ciągu pięćdziesięciu lat rozwoju zmniejszyć swoje emisje o dziewięćdziesiąt procent. No przecież to na pierwszy rzut oka brzmi jak utopia. I to trzeba podkreślić, my nie jesteśmy przeciwnikami nowoczesnych technologii. Wiele osób, najwięcej być może ze wszystkich partii w Konfederacji, prowadziło swoje biznesy, e, handlowało różnego rodzaju produktami, także nowoczesnymi. Część z nas korzysta z aut elektrycznych, część z nas korzysta z odnawialnych źródeł energii. To nie o to chodzi, czy my to popieramy, czy nie. Chodzi o to, że nie da się całej gospodarki dekretem, e, polityków oderwanych od rzeczywistości przestawić na zupełnie inne tory, niż ona została stworzona. Warto zwrócić uwagę na marginesie, Że spada udział elektroenergetyki jądrowej także w tym całym miksie energetycznym, że w parze ma iść całkowita dekarbonizacja, a nie tylko wykorzy-, wy-, wycofanie się z produkcji energii z węgla, ale także wycofanie się z dość ekologicznej technologii, jaką jest produkcja energii z gazu, ogrzewanie domów gazem, nie tylko wyjście z ogrzewania domów olejem opałowym czy węglem, ale wyjście z ogrzewania domów gazem. To jest, proszę Państwa, szkodliwy obłęd. I oni brną w to coraz dalej. Pani von der Leyen powiedziała, cytuję, nasz cel jest jasny, redukcja emisji C O dwa o dziewięćdziesiąt procent do dwa tysiące czterdziestego roku. Oni naprawdę w to brną i są popierani przez właściwie wszystkie partie główne politycznie, przynajmniej oficjalnie. Bo z nieoficjalnych rozmów z politykami mogę powiedzieć, że politycy w różnych państwach europejskich mają ogromne wątpliwości, czy to w ogóle jest możliwe, czy to ma sens. Niektórzy nawet o tych zamiarach nie słyszeli. Mam czasem wrażenie, że my tu w Polsce, bardzo uważnie śledząc zapowiedzi eurokratów, lepiej się w nich orientujemy niż przeciętny polityk w wielu innych państwach europejskich, gdzie panuje poprawność polityczna i blokada medialna. Warto także podkreślić, że pani von der Leyen zamierza, e, dotrzymać innych negatywnych ustaleń, takich jak realizacja postanowień paktu migracyjnego, takich jak zmiany traktatowe centralizujące Unię Europejską i likwidujące zasadę jednomyślności, a więc tworzące superpaństwo europejskie i likwidujące naszą suwerenność, takich jak europejska demokratyczna tarcza przed dezinformacją, nie owocująca niczym innym jak większym ograniczeniem krytyki tego, co chce robić Komisja Europejska, no bo wiadomo, że w optyce eurokratów każda krytyka ich działań to po prostu dezinformacja. Doświadczamy tego przy temacie klimatu, doświadczaliśmy tego przy kowidzie, doświadczamy tego przy komentowaniu sytuacji, e, na Ukrainie. E, Warto też podkreślić, że zgodnie z prognozami samej Komisji Europejskiej ten system E T S i jego rozszerzenie, które wejdzie od dwudziestego siódmego roku, a więc E T S dwa, czyli rozszerzenie systemu handlu emisjami na transport drogowy i na budownictwo, on osiąga horrendalne koszty. Mowa jest o tym, że uprawnienia do emisji dwutlenku węgla mogą przekroczyć nawet dwieście euro. To jest dodatkowy podatek nałożony na transport, na budownictwo, na gospodarkę. To jest administracyjna metoda powodująca, że wszystko jest w Europie coraz droższe, że zwykłych ludzi na coraz mniej stać. E, tą złą politykę można w bardzo prosty sposób zatrzymać, likwidując ten system E T S, ograniczając go, ustanawiając górne limity cen tych uprawnień. Jest na to bardzo wiele sposobów. Oni o żadnym z tych sposobów nie chcą nawet podjąć dyskusji. Więc jest w pełni zgodne z faktami i odpowiedzialne, żeby powiedzieć, że polityka Unii Europejskiej, polityka Komisji Europejskiej, będąca przedmiotem konsensusu centroprawicy, centrum i lewicy, prowadzi do wzrostu cen wszystkiego w Europie. Prowadzi do wydrenowania budżetu zwykłych ludzi prowadzących działalność gospodarczą albo po prostu gospodarstwa domowe.
Te rzeczy wszystkie odrzucamy, te rzeczy wszystkie wprowadzane są pod hasłem Europejskiego Zielonego Ładu. To wszystko jest nam sprzedawane pod pretekstem wyższego postępu, wyższej moralności. Naszym zdaniem to po prostu zbiór kłamstw, zbiór frazesów, ślepy tor w rozwoju europejskiej gospodarki. Jeśli to odrzucimy, możemy ocalić to, co się udało zbudować w Europie, to, co się udało zbudować w Polsce, jeżeli chodzi o pozycję w światowej rywalizacji gospodarczej. Jeżeli będziemy dalej w to iść, będziemy coraz biedniejsi, będziemy coraz bardziej pozbawieni znaczenia. Komisja Europejska i jej polityka jest przeciwnikiem dobrego losu zwykłych Europejczyków. Oddaję głos Włodzimierz Skalik, nie tylko nasz poseł, ale także przedsiębiorca.
Szanowni Państwo, tak, ponowne oddanie kierownictwa w ręce niemieckiej opcji, bo to przecież wyraźnie trzeba powiązać, że pani nowa szefowa von der Leyen jest Niemką, która przede wszystkim, można o nią, ją o to podejrzewać, że będzie reprezentowała niemieckie interesy i trzeba zwrócić uwagę na to, że jest to osoba skompromitowana, bo przecież tuż przed ponownym jej wyborem na szefową Komisji Europejskiej Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w Luksemburgu orzekł, że Komisja Europejska pod jej kierownictwem za poprzedniej kadencji naruszyła unijne zasady transparentności. Wielki kontrakt o niebywałej wartości trzydziestu miliardów euro z firmą Pfizer został zawarty. Umowa została zawarta w sposób nieprzejrzysty, w sposób podejrzany, była ukrywana przed opinią publiczną, była ukrywana przed osobami, które domagały się ujawnienia tych zapisów. Jak się okazuje, trzydzieści miliardów euro pieniędzy Europejczyków, podatników europejskich zostało zmarnowanych w tajemniczy, podejrzany sposób. I widać, że pani Ursula von der Leyen jest osobą, która preferuje interesy reprezentowane przez globalne firmy, bo przecież realizacja celów klimatycznych to jest realizacja oczekiwań wielkiego kartelu klimatycznego, który został ujawniony przez amerykański, depar-, amerykański, amerykańską komisję, amerykańskiego Senatu. Senacka komisja stwierdziła wprost istnienie kartelu klimatycznego, który jest tworzony przez wielkie globalne koncerny, w tym takie nazywane wielką trójką zarządzających aktywami Vanguard, BlackRock, State Street. I szanowni państwo, warto podkreślić, że realizacja celów klimatycznych przede wszystkim uderzy w najuboższych, tych, których już jest wielu w Unii Europejskiej, którzy nie potrafią dzisiaj wiązać koniec z końcem. Już dzisiaj nie stać bardzo wielu osób w Europie na płacenie za swoje podstawowe potrzeby. Te administracyjnie podnoszone ceny na wszystkie usługi, na wszystkie dobra, e, przede wszystkim te podstawowe, energia elektryczna, e, ciepło, e, wszystkie produkty żywnościowe przecież wskutek tej drogiej energii również podrożeją i te obszary biedy w najbliższych latach w Europie będą się powiększały. E, Warto zwrócić uwagę, że Ursula von der Leyen w swoim wystąpieniu odniosła się do podstawowego programowego dokumentu Unii Europejskiej, do manifestu z Ventotene, który został opracowany, sporządzony ręką komunisty Altiero Spinelli i w tymże, w tymże traktacie wyraźnie wskazuje się, że należy powołać europejskie superpaństwo, nawet wbrew woli mieszkańców. I ona to czyni. Ona to czyni. Ona prognozuje zmianę traktatów. Ona przekonuje nas, że to jest dobre rozwiązanie, rozwiązanie, które osłabi głos państw mniejszych. Z całą pewnością zdają sobie sprawę, że będzie opór na wielu poziomach, stąd ten duży program cenzury, ponieważ jak widać e, mieszkańcy Europy budzą się, ten zamordystyczny, klimatystyczny program jest realizowany wbrew woli mieszkańców. E, masowe protesty w ubiegłym roku nikogo nie przekonały. Jak widać, kierownictwo, niemieckie kierownictwo Euro, Unii Europejskiej nie zważa na głos zwykłych obywateli i realizuje program, który przede wszystkim służy wielkim globalnym firmom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Warto podkreślić jeszcze, zwrócić uwagę na to, co powiedział Włodzimierz Skalik, czyli reprezentująca tak zwaną prawicę komisarz von der Leyen powołuje się na kogo? Nie na żadnego z chętnie cytowanych chrześcijańskich ojców założycieli, jak Adenauer. Nie, powołała się na włoskiego komunistę, przeciwnika niepodległych państw, przeciwnika odrębności narodowych, Altiero Spinellego. To symptomatyczny znak zdrady tak zwanych prawicowych elit z państw zachodnich, które nie reprezentują obywateli, nie reprezentują prawicy, reprezentują program globalistów, socjalistów, lewicowców, internacjonalistów. Wyciągajmy wnioski z ich słów. Dość naiwności. Słuchajmy, co ci ludzie mówią, wyciągajmy wnioski, oceniajmy ich na podstawie tego, co mówią i co robią. Nie na podstawie tego, jak są przedstawiani w mediach, bo to, że ktoś ma dobry żakiet i jest ładnie uczesany, to nie powoduje, że jest niegroźny. Ci ludzie mają dobre żakiety, są ładnie uczesani i są bardzo groźni dla przyszłości Europejczyków. Ich trzeba się pozbyć i Konfederacja buduje siłę, która to zrobi. Dziękujemy Państwu bardzo.